Witam Państwa bardzo serdecznie. Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie. A co w programie? Wybieg na osiedlu Lecha będzie, ale później i w innej lokalizacji. Dziki znów dają o sobie znać. Nowe działki na Głuszynie. Kto ma szansę na użytkowanie ogródków? Zapraszam. Czy potrzebny jest kolejny wybieg dla psów w naszej dzielnicy? Zdecydowanie tak, mówią mieszkańcy osiedla Lecha. Pomimo że potrzeba jest ogromna, to jest problem z lokalizacją. Koliduje dawny cmentarz i planowane inwestycje, ale jest deklaracja, że wybieg powstanie. Wyjść na spacer, powęszyć, pobiegać. Tego potrzebuje pies. Na naszych osiedlach sprawa jest utrudniona, bo nasz pupil musi być trzymany na smyczy, więc o luźnym bieganiu można zapomnieć. Dlatego na Ratajach, Chartowie i Żegrzu przybywa wybiegów dla naszych pupili. Jest ich jednak za mało. Tak informują nas mieszkańcy m.in. osiedla Lecha, którzy chcieliby wybudować swój własny wybieg dla psów. Wskazują nawet konkretną lokalizację, tutaj przy ulicy Wiatracznej. Wybieg już miał prawie powstać, ale inni mieszkańcy przypominają, że w tym miejscu w ubiegłym stuleciu był zlokalizowany cmentarz.
Było to miejsce bezpośrednio cmentarza. Szanując opinię osób, które zwróciły na to uwagę, że to może nie jest najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o wybieg dla psów i pewnie należy się z nimi ze względów kulturowych zgodzić.
Dlatego radny chce wybieg dla psów przenieść kilkadziesiąt metrów dalej w okolice przejścia podziemnego pod ulicą Katowicką, także przy ulicy Wiatracznej, bliżej garaży. A kiedy będzie mogła wystartować inwestycja? Tu pojawiają się kolejne schody i to dosłownie. Rozpoczęcie budowy dla psów w tym miejscu będzie zależało od przebudowy przejścia podziemnego. O taką inwestycję będzie się starał radny Marek Sternalski. Chodzi o dobudowanie udogodnień dla seniorów i osób niepełnosprawnych, których dziś tutaj brakuje.
Wszyscy się cieszą, że to przejście jest, ale ono nie jest przyjazne dla osób niepełnosprawnych, starszych, rodziców z małymi dziećmi. I to też jest temat, którym chcemy się zająć.
Radny w przeciągu kilku tygodni ma dostać odpowiedź od urzędników, którzy mają określić ewentualny zakres prac. Wówczas będzie można określić, czy będzie on kolidował z budową wybiegu dla psów w tym miejscu. Kiedy więc powstanie tu wybieg?
To zależy przede wszystkim od tego, czy to miejsce, które w tej chwili jest brane pod uwagę, nie koliduje z tymi potencjalnymi inwestycjami wspierającymi osoby z małymi dziećmi, seniorów i osoby niepełnosprawne, bo to jest ważne. Jeżeli by się Okazało, że takiego problemu nie ma, to jest kwestia na pewno albo końcówki tego roku, albo początku przyszłego, gdzie by ten wybieg mógł powstać. Jeżeli jednak okazałoby się, że coś takiego może zblokować tego typu inwestycje, to będziemy z determinacją szukali takiego miejsca, tak jakby w przyszłym roku ten wybieg na 100% powstał.
Co zatem z niewykorzystanym fragmentem terenu po dawnym cmentarzu?
To należy to miejsce zdecydowanie wysprzątać, uporządkować, bo tam mieliśmy akcję zbierania śmieci, to wołało o pomstę do nieba, ile tam tych śmieci zebraliśmy. Więc i udostępnić mieszkańcom jako takie miejsce takiego spacerowo, takie w dobrym tego słowa znaczeniu spokojnej rekreacji.
Możliwe, że pojawi się tutaj nawet tablica pamięci. Tu pracuje Bartosz i apeluje o ostrożność. Tablice z podobnymi informacjami pojawiły się przy przebudowywanym rondzie Rataje. Wykonawca robót zwraca uwagę kierowców na to, że pracuje się tu pod tak zwanym ruchem i nie zawsze na tym placu budowy jest bezpiecznie. Sprawdziliśmy także i z jakimi utrudnieniami musimy się aktualnie liczyć w związku z przebudową. Bartosz i jego koledzy przypominają o zachowaniu ostrożności na rondzie Rataje. Pracują w pocie czoła, by zdążyć przed przebudową na czas. Inwestor zapewnia, że wszystkie prace idą zgodnie z harmonogramem. To jednak oznacza, że na placu budowy, bo tak dziś trzeba nazywać okolice ronda, robotnicy uwijają się jak pszczoły. I to na nich wykonawca zwraca od kilkunastu dni naszą uwagę dodatkowymi tablicami informacyjnymi z wizerunkami pracowników budowy.
Średnio na kontrakcie codziennie jest ponad 100 pracowników. Każdy pracownik, który się pojawia na terenie budowy, jest przeszkolony. Jakie na niego czekają zagrożenia, w jaki sposób ma się poruszać, bo w końcu pracujemy pod ruchem. Nie możemy tego zrobić w kontekście osób trzecich, czyli kierowców, pieszych, rowerzystów. Dlatego szukamy takich form komunikacji.
Tablice z wizerunkami pracowników budowy to nie jedyna zmiana, na którą zwrócili uwagę kierowcy. Ze sporymi utrudnieniami musimy liczyć się na skrzyżowaniu ulic Zamenhofa i Piłsudskiego. Zamknięty został tutaj skręt w lewo w ulicę Piłsudskiego, a kierowcy muszą korzystać z tak zwanej przewiązki, by zawrócić. Nie skręcimy też w lewo, wyjeżdżając z osiedla Jagiellońskiego w ulicę Piłsudskiego. Do kiedy mają potrwać te utrudnienia?
Na koniec czerwca planujemy przywrócenie lewoskrętu z ulicy Zamenhofa w ulicę Piłsudskiego. W lipcu planowane jest wznowienie ruchu na nowo wybudowanej tarczy ronda, czyli likwidacja przewiązki na wysokości ulicy Zamenhofa.
I zgodnie z umową z wykonawcą robót budowlanych do końca sierpnia powinien zostać wznowiony ruch tramwajowy relacji północ-południe.
Przebudowa całego ronda ma się zakończyć wiosną przyszłego roku.
Zakończyło się zbieranie uwag dotyczących reorganizacji komunikacji publicznej na Nowym Mieście po ponownym uruchomieniu ronda Rataje. Do 6 czerwca mieszkańcy mogli wypełnić internetową ankietę z pytaniami dotyczącymi 11 linii autobusowych. Można było również zgłosić swoje uwagi. Zwróciliśmy się do Zarządu Transportu Miejskiego z pytaniem, jakie są wnioski płynące z tych konsultacji. W odpowiedzi uzyskaliśmy informację, że dane są obecnie analizowane, a wnioski mają być gotowe w terminie do 20 czerwca. Jak tylko dowiemy się więcej w sprawie reorganizacji transportu publicznego, przekażemy Państwu wszelkie informacje w aktualnościach ratajskich oraz na naszym internetowym portalu informacyjnym.
Czy dziki stanowią realne zagrożenie dla mieszkańców Rataj? W internecie pojawiają się kolejne relacje o nieprzyjemnych spotkaniach z tymi zwierzętami, które w naszej dzielnicy poczynają sobie coraz śmielej.
Na Ratajach dochodzi do kolejnych ataków dzików na mieszkańców, tak przynajmniej twierdzą użytkownicy profilu na Facebooku, na którym wzajemnie ostrzegają się przed tymi zwierzętami. Jedna z mieszkanek zamieściła tam zdjęcie obrażeń, które miało jej zadać szarżujące zwierzę. Kobieta pisze, że wyprowadzała psa, który był na smyczy. Do zdarzenia miało dojść na osiedlu Orła Białego 58 przy altanie śmietnikowej. Poszkodowana dokonała zgłoszenia na Straż Miejską. Tymczasem nowych nagrań dzików żerujących pomiędzy blokami przybywa. Na tym zdjęciu widać, jak dzieci na placu zabaw ze strachu przed dzikami boją się zejść z drabinek. Przypomnijmy, że w zeszłym miesiącu władze miasta ogłosiły, że do końca czerwca powołany zostanie specjalny zespół, który jeszcze w tym roku ma opracować strategię w sprawie dzików. Straż Miejska natomiast przypomina, że nie należy dokarmiać dzików, a psy powinny być wyprowadzane zawsze na smyczy.
Zapisy na półkolonie spółdzielni mieszkaniowej Osiedle Młodych wystartowały. Zauważyli to także mieszkańcy, którzy przysyłają do nas takie zdjęcia. Podobne kolejki w dzień zapisów na akcję Lato w ratajskich domach kultury zdarzają się zawsze. Wakacje startują 28 czerwca i trzeba je już zaplanować, dlatego chętnych nie brakuje. Ale jeszcze na poszczególne turnusy są wolne miejsca.
To są takie ostatnie miejsca, to też trzeba podkreślić. Nie w każdym domu kultury, czyli do jakiegoś ulubionego, jeżeli ktoś bardzo, bardzo chce pójść, no to po prostu może się okazać, że już tam akurat miejsc nie ma.
Wszystko idzie generalnie sprawnie. Oczywiście działamy na podstawie wytycznych Ministerstwa Edukacji i Nauki. Grupy są większe w tym roku, większe o 3 osoby, bo 15-osobowe i 7 domów kultury, czyli 7 lokalizacji.
Uczestnicy półkolonii codziennie spotykają się w spółdzielczych placówkach kulturalnych, ale najczęściej jednak wyruszają na przygody do ciekawych miejsc na Rataje, Hartowo i Żegrze, ale i na wycieczki po Poznaniu, a nawet po Wielkopolsce.
Wycieczki i piesze, i autokarowe, i atrakcje na miejscu, chociaż znowu też staramy się, żeby to było jak najwięcej na zewnątrz. Korzystamy z naszego obiektu na osiedlu Rusa, czyli Spółdzielczego Stadionu Sportowego Olimp. Także sporo, sporo atrakcji, też nowości, ale to może takie troszeczkę niespodzianki.
Akcja Lato podzielona będzie na pięciodniowe turnusy. Koszt to 290 zł dla mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej i osiedle młodych, a 350 zł dla pozostałych uczestników. Dla rodzeństwa przewidziana jest 10% zniżka. Szczegóły w domach kultury oraz na stronie internetowej spółdzielni. Na Głuszynie powstały nowe ogródki działkowe, dokładnie w rejonie ulicy Przy Lotnisku. Cały teren liczy blisko 46 tysięcy metrów kwadratowych. Znalazło się tu 75 ogródków o powierzchni od 300 do 500 metrów kwadratowych. Powstał też jednokondygnacyjny dom działkowca.
On składa się z trzech brył położonych na planie sześciokąta foremnego. W tej największej części domu jest ogólnodostępny węzeł sanitarny, klub seniora i magazyn. W średniej bryle znajdziemy z kolei salę spotkań na niemal 50 osób, a w tej najmniejszej pomieszczenie administracyjne i miejsce na aneks kuchenny.
Do tego plac zabaw do poszczególnych działek ogrodowych prowadzą utwardzone alejki o żwirowej nawierzchni. Warunki na odpoczynek wymarzone, a kto może się tutaj urządzić? Pierwszeństwo mają osoby, które w wyniku likwidacji rodzinnych ogródków działkowych w innych częściach miasta utraciły swoje miejsce wypoczynku.
Nowy ogród działkowy, który powstał na poznańskiej Głuszynie, jest rekompensatą za zlikwidowany ogród działkowy, który znajdował się na Smochowicach w rejonach ulicy Olsztyńskiej. To był ogród Zjednoczeni. Działkowcy utracili tam prawo do działki, dostali odszkodowania, no ale przepisy zapewniają też, że w przypadku likwidacji oprócz odszkodowania za nasadzenia działkowcom należy się również działka zamienna.
Dodatkowo 13 ogródków otrzymają także właściciele utraconych działek Bogdanka, które były zlokalizowane przy ulicy Puławskiego. Zainteresowanie użytkowaniem rodzinnych ogrodów działkowych na Głuszynie jest spore.
Nie mamy jeszcze odpowiedzi od kilku działkowców potwierdzających nam, czy obejmują tą działkę, no bo takie potwierdzenie musimy otrzymać. Jeżeli by się okazało, że któryś z nich by nie skorzystał, no to wtedy jest taka szansa, że kilka działek zostanie wolnych i będziemy mogli mieszkańcom Poznania zaproponować taką dzierżawę tej działki. No niemniej jednak zainteresowanie jest bardzo duże i takich formalnych wniosków o objęcie działki w nowym ogrodzie mamy już parędziesiąt w biurze, także będziemy potem drogą losową jakoś te działki przydzielać.
W sprawie możliwości użytkowania działek w nowym rodzinnym ogrodzie działkowym na Głuszynie lub w innym ogrodzie należy kontaktować się z Polskim Związkiem Działkowców.
Trwa przebudowa Wartostrady. Wzdłuż wschodniego brzegu Warty prowadzone są obecnie prace remontowe. Od środy 9 czerwca wyłączony z użytku jest odcinek wzdłuż osiedla Piastowskiego między mostami Królowej Jadwigi a Przemysła I. Na wyłączonym fragmencie kontynuowane są prace rozbiórkowe wraz z wykonaniem nowych obrzeży betonowych. Spółka Poznańskie Inwestycje Miejskie, odpowiedzialna za postęp prac, przekazuje, że alternatywną trasę dla pieszych i rowerzystów stanowi równoległa ścieżka od strony osiedli. Poznaniacy zainteresowani skokiem na bungee będą musieli jeszcze trochę poczekać. Już w kwietniu informowaliśmy, że nad Maltą powstaje dźwig przeznaczony do skoków na linie. Wtedy wszystko wskazywało na to, że pierwsi skoczkowie będą mogli się na nim pojawić już w maju, ale teraz wiemy, że bungee w Poznaniu ruszy w lipcu. Organizator poinformował nas, że powodem opóźnienia były kwarantanny pracowników budujących dźwig. Za jeden skok z wysokości 28 pięter zapłacimy 150 zł. Możliwy jest również skok tandemowy za 300 zł. Atrakcja dostępna jest dla osób powyżej 14 roku życia o wadze pomiędzy 45 i 200 kg. Nie ma rezerwacji na konkretny termin, na miejscu obowiązuje kolejka. Ponadto przed skokiem trzeba podpisać oświadczenie o dobrym stanie zdrowia. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez organizatora, skoki odbywają się pod okiem doświadczonego instruktora, który pomaga w przełamaniu strachu. Skok odbywa się na hasło 3, 2, 1 bungee.
Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30, tym razem 17 czerwca. Ja życzę przyjemności, zdrowia i do zobaczenia.